Mogę cię o coś zapytać? Co tak naprawdę odróżnia cię od tych innych ludzi? No bo okej, to już wiemy, że chcesz być lepszy i że chcesz coś osiągnąć, ale co masz do zaoferowania? Dlaczego świat miałby dać ci więcej niż daje innym? No bo starasz się bardziej? Bo jesteś wyjątkowy? W ogóle zdajesz sobie sprawę, ile jest wyjątkowych osób na świecie? Weź na przykład taką prostą rzecz. Spacer. Większość osób, która chodzi na spacer, patrzy się w ziemię, patrzy się przed siebie. Powiedzmy, że na poziomie oczu. I ty pewnie też tak robisz. Dlaczego nie patrzysz tam, gdzie te marzenia i twoje cele są schowane? Dlaczego idąc na spacer patrzysz w ziemię, gdzie nic nie ma? Gdzie nic cię nie czeka, na której stoisz, już ją masz. Patrzcie tam, gdzie chcesz dojść. Patrzcie na to, czego jeszcze nie zdobyłeś. Wydaje się takie proste, nie? A nikt z nas tego nie robi.